Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mamy dzisiaj ranking, kolejny ranking, tym razem dwudziestu najgorszych książek, jakie do tej pory przeczytałam. Wybrałam je spośród książek, którym dałam ocenę jeden albo dwa na pięć. Tutaj mam dwadzieścia tytułów i zasady są takie same jak przy tych najlepszych książkach, czyli losuję i po prostu układam je od jeden do dwudziestu i one będą się układać w kolejności od tej jakby naj, naj, najgorszej. Oczywiście jeśli te książki czytaliście i Wam się podobało, to pamiętajcie, że ja nie chcę Was skrzywdzić, po prostu to są takie moje opinie na ich temat i dlatego uważam je za złe. I to, że mi się nie podobały, nie znaczy, że Wam też muszą się nie podobać. Lista Schindlera. Filmu jeszcze nie oglądałam, natomiast książkę oceniłam na dwie gwiazdki albo na jedną, no coś takiego. Nie spełniła ta książka moich oczekiwań. Owszem, rozumiem, że ten człowiek zrobił dużo dobrego. Bohaterowie, którzy w tej książce występują, miałam wrażenie, że po prostu zostali tak nawrzucani, żeby jakby o nich nie zapomnieć. Bardzo mi to przeszkadzało, bo nic jakby z niej nie wyniosłam, tylko jakby frustrację, ale kreacja jednego bohatera, jednego nazisty bardzo mi się podobała i mm, czytając sceny z nim byłam po prostu no zszokowana. No ale na razie rzucamy na pierwsze miejsce. Kulawe konie. To książka jakby o tematyce szpiegowskiej. E, mamy ludzi, którzy zostali jakby zdegradowani w hierarchii, ze względu, że mm, przy sprawach, które prowadzili, no popełnili takie, a nie inne błędy i musieli po prostu w hierarchii spaść. Mm, bardzo nudna książka, no tak się przy niej wynudziłam jak nigdy. I, i, I nic jakby nie wniosła do mojego czytelniczego życia, ani się przy niej dobrze nie bawiłam, ani nic jakby z takich pozytywnych rzeczy, więc rzucam ją na razie na miejsce drugie pod listę Schindlera. Wiedźma, Droga do siebie to książka jakby autobiograficzna o kobiecie, która jest wyrocznią w Los Angeles. I tam mamy zawarte takie aspekty feministyczne. Mamy tam również jej historię, dlaczego ona tą wiedźmą została, co jakby wpłynęło na jej życie. Niektóre fragmenty tej książki są naprawdę w porządku, ale, cał-, ale całościowo ta książka wypadła dla mnie naprawdę źle. Nic też nie wniosła do mojego życia czytelniczego. Starałam się czytać e, każdą stronę, ale już momentami tak nie mogłam, że czytałam ją po prostu pobieżnie, bo mega mnie ta książka nudziła i nie chciałam spędzać dużo czasu z nią po prostu. Leci na miejsce pierwsze.
Nazywają mnie śmierć. To książka, która mogła być naprawdę świetna. Ta książka jest o mordercy, który zabił w swoim życiu czterysta dziewięćdziesiąt dwie osoby, z tego co pamiętam. Ja naprawdę tak się mocno napaliłam na tę książkę, że to będzie coś świetnego, rozmowa z tym człowiekiem, dlaczego on to robił, co odczuwał podczas tych zbrodni. No a dostałam po prostu jego dzieciństwo, dlaczego on stał się mordercą, a o tych ofiarach nie było ani słowa. No powiem Wam, że opis tej książki, a wnętrze to dwie zupełnie różne kwestie i totalnie jestem na nie. I teraz zastanawiam się, gdzie ją dać i idzie na drugie miejsce. Oblubienica Morza. Ta książka była napisana bardzo infantylnie, takim dziecinnym językiem, takim no kompletnie niepasującym do tej książki. Mamy tutaj tak naprawdę dwie linie czasowe, czterech bohaterów i życia tych bohaterów później łączą się. Natomiast język tak mi tutaj nie siadł i niektóre zachowania bohaterów były tak totalnie dziecinne, że myślałam, że no wyjdę z siebie i stanę obok. Ja czytałam ten tytuł w serii Ja czy wasze życiowe książki, więc no ta książka podoba się niektórym osobom, ale mi naprawdę nie siadła. Totalnie mi nie siadła. I co? Idzie pod listę Schindlera. Szklany klosz Sylwii Plath. Dałam tej książce jedną gwiazdkę. No, nie było między nami chemii. Wiem, że tutaj mamy depresję, autorka popełniła samobójstwo i ta książka jest smutna. Ona ma być taka, no taka dołująca wręcz. Natomiast yy, mega źle mi się tą książkę czytało. Nie było więzi między mną a główną bohaterką. Starałam się ją zrozumieć, ale no nie mogłam i powiem Wam, że naprawdę bardzo się przy tej książce męczyłam. W trakcie czytania miałam takie myśli, kurczę Sylwia, no może to coś z Tobą jest nie tak, może jesteś za głupia na tą książkę. Ale okazało się, że nie jestem sama w tej mojej opinii i nie tylko mnie ta książka nie przypada do gustu. Powiem Wam, że dam ją na miejsce drugie. Księga Utraconych Imion. Mamy tutaj dziewczynę, która razem ze swoją matką ucieka przed wojną. Ona jest żydowskiego pochodzenia, no i trafia do takiego małego miasteczka i postanawia jakby uratować istnienie tych Żydów, spisując ich prawdziwe dane w pewnej księdze. I jeśli lubicie takie klimaty wojenne, takie odniesienia się do Holokaustu i tak dalej, to śmiało po tę książkę sięgajcie. Mi ta książka osobiście się nie podobała. Czytałam dużo już książek o takiej tematyce i no nie siadła mi, po prostu mi nie siadła. Mm, oczekiwałam chyba czegoś lepszego, ale też nie uważam, że ona jest zła czy coś w tym stylu, więc idzie na ostatnie miejsce na razie.
Księga Arona. Ta książka była zbyt piękna. Totalnie nie rozumiałam postępowania tego małego chłopca, bo tutaj mamy oczywiście historię Żyda, który trafia pod skrzydła Janusza Korczaka. Kreacja tego chłopca nie poszła w takim dobrym kierunku. Ten chłopiec był mm, bardzo taki zadufany w sobie, był bardzo egoistyczny. On uważał, że wszystko mu się należy i jakby nie potrafił dziękować za to, co go spotyka. Wolał pakować się w takie niebezpieczne sytuacje. I to była chyba historia inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Natomiast byłam na nie. I daję ją pod Nazywają mnie śmierć. To tylko przyjaciel. Tę książkę czytałam niedawno, nagrywałam reading vloga. Mamy tutaj kobietę, mężczyznę, Josha i Kristen. Mają się oni ku sobie oczywiście. I ta dziewczyna stwierdza, że ten Josh nie jest totalnie dla niej, bo ona nie może mu dać czegoś takiego wyjątkowego. I co mnie w tej książce wkurzało, to to, że nie było tutaj komunikacji między bohaterami, a zakończenie było policzkiem dla osób, które zmagają się z tym samym, co główna bohaterka. I to zakończenie było bardzo krzywdzące dla takich osób. I miała takie wady, no, obok których nie mogłam przejść obojętnie. Na przykład irytująca bohaterka. Naprawdę, ona była tak irytująca, tak egoistyczna, że myślałam, że mnie szlag trafi. No ale co, gdzie ją tutaj umieścić? Hmm. Idzie pod Księgę Utraconych Imion. Gdzie jesteś, Bernadette? To była taka literatura obyczajowa z elementami em, komedii, no coś takiego. Wiem, że ona mi się nie podobała i wiem, że jakby ona wyśmiewała osoby, które mierzą się z tym samym, co główna bohaterka Bernadette. Naprawdę nie pamiętam, o czym ona była. Nie wiem, nie wiem, ale była bardzo prześmiewcza. Leci pod oblubienicę morza. Sztywniak. Osobliwe życie nieboszczyków. Jest reportaż. Głosem tutaj jest medyk sądowy, który no, przeprowadza sekcję zwłok. Ja podchodziłam do tej książki z czymś takim, że dostanę tutaj naprawdę coś świetnego, jeśli chodzi właśnie o nieboszczyków, o tę sekcję zwłok, co można wyczytać z takich sekcji i tak dalej. W połowie może pasowało do tytułu, do tego sztywniaka i osobliwego życia nieboszczyków. No ale wiem, że się nudziłam i prawie przez tą książkę nie przebrnęłam. Gdzie dajemy? Pod Nazywają mnie śmierć.
Uśpiona, który to wariant rzeczywistości? To thriller psychologiczny. To książka naprawdę króciutka, ona miała sto coś stron. To książka wulgarna, brutalna i zakończenie. Ja nienawidzę zakończeń w thrillerach psychologicznych. Mam wrażenie, że autorzy wtedy robią sieczkę z mózgu czytelnikowi. I, i no tutaj mnie tak to wnerwiło, że dałam tej książce jedną gwiazdkę wtedy. Może inaczej bym teraz podeszła do tego tytułu, bo za mną już no, jest sporo thrillerów psychologicznych. Wiem, czego się spodziewać, prawda? E, więc co? Uśpiona. Pot nazywają mnie śmierć. Pod taflą. Jest to roczny retelling Małej Syrenki. E, I ta książka ma swoje wady, naprawdę ma swoje wady. Niektórych rzeczy nie rozumiałam, postępowania tej um, syrenki też nie rozumiałam. E, I, I tak, oczywiście jest to książka bardzo brutalna, naprawdę bardzo brutalna. E, I chyba musiałabym ją przeczytać raz jeszcze, żeby to tak sobie wszystko w głowie poukładać. I też nie, absolutnie nie odradzam tej książki, bo zbiera ona też dobre opinie, ale mi nie siadła. I miałam takie coś, naprawdę ta książka zbiera takie super opinie, naprawdę. <laughs> No ale cóż, dobra. E, co? Mm, leci Pod oblubienicę morza. Szóste piętro. Kolejny thriller psychologiczny i kolejny thriller, który mi się naprawdę nie podobał. Zakończenie oczywiście też takie od czapy, ale mm, totalnie nie rozumiałam postępowania bohaterki. Bohaterka główna miała córkę i ona przyszła do apartamentowca, w którym mieszkał y, ojciec tej dziewczynki. One dwie wsiadły do windy, zgasło światło, była jakaś awaria czy coś w tym stylu. Światło się zaświeca i tego dziecka już nie ma. Ta matka oczywiście wpada w panikę, co się stało z jej dzieckiem. I nie było tutaj jakiegoś takiego racjonalnego działania tej kobiety, ale można to też usprawiedliwić tym, że no ona działała pod wpływem emocji, tak? No ale wszystko szło nie po jej myśli. I gdyby troszeczkę pomyślała, to zrozumiałaby, że ktoś tutaj naprawdę leci w balona. I zakończenie no miało sens jakiś tam, natomiast y, bardzo irytowała mnie ta bohaterka, której zaginęło to dziecko. Była tak irytująca, naprawdę, bardzo irytująca. Szóste piętro mm, leci przed uśpioną.
Klawisze to reportaż o funkcjonariuszach, którzy są jakby odpowiedzialni za organizację w służbie więziennej. Oni trzymają pieczę nad więźniami i tak dalej. I tutaj mieliśmy dostać życie tych klawiszy, jak to w ogóle, jak ta praca ich wygląda. I tak naprawdę ta książka była dla mnie bardzo chaotyczna. Mieliśmy takie przeskoki z jednego bohatera na drugiego. Zamiast skończyć jedną historię, przejść do drugiej, to tutaj autor skakał od jednego do drugiego i można było się naprawdę pogubić. I, i tej pracy tutaj było zbyt mało. Nie dostałam tego, czego oczekiwałam. I tak się zastanawiam, gdzie tutaj dać klawisze przed listę Schindlera. Klan. Jest to literatura młodzieżowa. Mamy tutaj jakby taki motyw wikingów. Mamy dwa plemienia, wrogie sobie plemienia. Mamy bohaterkę, główną bohaterkę, która do tego jednego plemienia należy. No i podczas jakby takiej walki okazuje się, że jej zmarły brat żyje i należy do drugiego plemienia. No ten tytuł nie siadł mi totalnie, był przewidywalny, nudny i nie polubiłam się z główną bohaterką. I gdzie tą książkę dać? Hmm. Pod szklany klosz. Wdech to romans Kamili Mikołajczyk, polskiej autorki. Humor w tej książce totalnie mój, bardzo mi się to podobało. Ale główna bohaterka i jej działania były okropnie irracjonalne, dlatego że ta dziewczyna przeżyła kiedyś traumę związaną z napaścią przez pewnego mężczyznę. No i ona ma uraz po prostu i wyjeżdża ze swojego rodzinnego miasta. I ona ma coś takiego, że jak wieczorami wraca do domu, to odwraca się i jest pełna obaw, czy ktoś za nią nie idzie, czy nie zostanie znowu napadnięta. No i poznaje pewnego chłopaka, którego bez problemu zaprasza do domu. Mamy traumę przed mężczyznami, a zaprasza tak naprawdę nieznanego sobie faceta do domu. Było naprawdę niezrozumiałe i od tego momentu byłam bardzo sceptycznie nastawiona do tej bohaterki. Działania bohaterki i to, co nam się działo, było na nie. Więc Wdech leci pod Klan. Miasto Duchów to kryminał, który jest stylizowany na takie lata stalinowskie. Klimat tej książki no miódł na moje serce. Mogłam przenieść się oczami wyobraźni do tej Rosji, do tej takiej brudnej Rosji, gdzie jest wszędzie alkohol, gdzie każdy na siebie po prostu nadaje. Pod względem klimatu jestem na tak, ale pod względem sprawy kryminalnej, pod względem wolnej fabuły, pod względem takiego słabo wykreowanego głównego bohatera, to jestem na nie. Podczas czytania byłam już tak zmęczona tym wszystkim, e, szczególnie wolno rozgrywającymi się wydarzeniami. I czekałam, aż się skończy. I po skończeniu zrozumiałam, że stylizowane kryminały nie są dla mnie. I teraz zastanawiam się, gdzie tutaj tą książkę umieścić. Pod Nazywają mnie śmierć. Obłęd. Jest to reportaż Justyny Kopińskiej. Trzy razy nie. To było tragiczne. To było naprawdę tragiczne. Czy Bóg wybaczy siostrze Bernadecie? Polska odwraca oczy. To reportaże, od których zaczynałam swoją przygodę z non-fiction. Ale Obłęd to było zupełnie coś innego. To, to nie był styl Kopińskiej. Polsce odwraca oczy, czy w reportażu dotyczącym siostr, sióstr Boromeuszek. Kopińska była bardzo uważna, bardzo szczegółowa. Owszem, to wszystko się może powtarzało, inaczej może bym te reportaże teraz odebrała, szczególnie ten reportaż o siostrach zakonnych, ale mnie to kupiło. Naprawdę ja byłam zaangażowana w to wszystko. A Obłęd jest jakby fabularyzowany, coś takiego. I bardzo mi się ten reportaż nie podobał, bardzo. I leci na pierwsze miejsce. I mamy tutaj ostatni tytuł. Sama jestem ciekawa, co to jest. Jest to literatura dziecięca, opowieść o Angelinie Brownie. Jest to jedyna książka z tej literatury, której dałam jedną gwiazdkę. No po prostu to było tak głupie, tak infantylne, że no dajcie spokój. Mamy tutaj małżeństwo, kobieta pracuje w szkole, natomiast mężczyzna jest kierowcą autobusu. Oni nie mają dziecka, ale bardzo to dziecko chyba chcą mieć. No i pewnego dnia ten mężczyzna podczas prowadzenia autobusu orientuje się, że w jego kieszeni jest aniołek. No i tak, no wszyscy po prostu znajdują aniołki w marynarkach, czy tam koszulach, czy po prostu w szeroko rozumianych kieszeniach. No i on zabiera tego aniołka do domu i oczywiście od razu nazywają tego aniołka synkiem. Ten mały idzie następnego dnia do szkoły. To było takie mech. I ta książka w ogóle była taka stereotypowa, jest stereotypowa. I mamy oczywiście dziewczynkę w okularach, która jest świetną uczennicą i ona, i wszyscy powinni brać z niej przykład, powinni czytać książki tak jak ona i tak dalej. Natomiast yy, jeśli mamy chłopców, którzy chcą grać w piłkę nożną, to oni są złymi dziećmi. Oni są rozrabiakami i nie są niczego warci. No, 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 to wszystko można wynieść z tej książki. I dałam jej wtedy jedną gwiazdkę yy, i wciąż podtrzymuję, że jest to książka zła.
I teraz zastanawiam się, gdzie ją tutaj umieścić. Leci pod klan. I to tyle, jeśli chodzi o ten ranking dwudziestu najgorszych książek, jakie przeczytałam w swoim życiu. Tak, tutaj też są pomieszane gatunki, wiem, że to nie jest fair w stosunku do jakichś tam gatunków, natomiast no, no tak ten ranking miał wyglądać w moim zamyśle, tak jak w przypadku tych książek najlepszych. Napiszcie mi proszę w komentarzu trzy najgorsze książki, jakie do tej pory przeczytaliście. Jestem bardzo tych waszych mini rankingów ciekawa. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Bardzo dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!